Kurczę, cyk. I osobny samochód do działań chemicznych. Ciężka technika jak na dziesiątce. Cyk. Okej. 8, 9, 10, 320 kg solwentu. Which one?
Okay, let's see.
Okay. Jestem, kurde, ale jaja. Jestem unit number one, this is? Jestem na jednostce numer 1 i trafiłem na wyjazd. Jest to największa jednostka Straży Pożarnej w Czechach. W Czechach. Patrzcie na to, mordy. Patrzcie na to. Cyk. Which one is going? First one? O. Patrz. Cyk. Ześlizg. Okej. Kurczę. Cyk. O, cyk. Ale macie, kurczę, okazję. Ale macie okazję, chłopaki i panie, zobaczyć wyjazd alarmowy Hasici. One engine or more? One?
One, just
One. You got duty on which engine? On which car? You.
on the L level.
Ah, this one, leather.
Yeah.
Okay. Six people in one car?
On the first unit there is six people.
Yeah.
On the second unit there are only four.
Like, only four. Sześć ludzi na pierwszym jest, cztery na drugim. And one chief, one driver and two, four rescuer, yeah?
Yes.
Okay. Hey man. Okay. I wyjeżdżają. Wyjeżdżają. Dobra. Ale będzie. Okej. Wow. No dawajcie sygnały, chłopaki. Trzeba sygnały zobaczyć. No włączyli. Okej, no to taka atrakcja. No to był pierwszy gaśniczy. How many water it has? 2 tons? 3 tons?
1,200.
3000, 3,2 tony. GBA to jest chyba GCBA. About 5 tons? 5,000 liters? This one?
The same as the first one.
The same like this?
Yeah, 3,200.
Okay.
And this one is about 9,000.
Nine, nine.
Yeah.
The same was on unit number 4. The same, yeah.
All the cars in Ostrava are the same.
A, wszystkie samochody, jakie mają w Czechach, są takie same.
Not in Czech, only in Ostrava.
A, only in Ostrava.
No.
No, w Ostrawie mają wszystkie takie samochody, więc na czwórce, jak byłem ostrawskiej, no to mieli taką Scanię. Equipment on this engine is the same like on unit 4? No, czyli sprzęt jest tak samo poukładany. Tego patrzyliśmy, GCBA, Tatrę, tego też patrzyliśmy Scanię.
Chłopaki młode. O, tutaj.
So let's start from the beginning.
O, zaczniemy od początku. O, heavy technical, ciężka, ciężka technika, tak jak na dziesiątce.
The
Tylko one second. Ciężka technika jak na dziesiątce. Tutaj, co tu mamy? A, dźwig, dźwig, crane. This crane in how many meters?
On around
30? O, 40 meters.
40 meters and 40 tons.
40 tons.
A 40 metrów, 40 ton ma ten samochód.
Fire Rescue Brigade.
Aha. A, okej.
That is the name of our
Okej. Name of brigade. Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje ebooki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo. To prawdziwy sztos. Zapraszam. So, for what is this? Which kind of action?
For oil spillage, there is a lot.
Okay. Ecological and chemical stuff. No.
No,
What?
only ecological oil. For chemical stuff, we have different one.
Aha, kurczę, oni mają osobny samochód do działań ekologicznych i osobny samochód do działań chemicznych. Ten jest do ekologicznych.
Tak.
No, ten jest do ekologicznych. Could you open one of this? Oh, this is closed. This is closed permanently? A. Okej, dobra, okej. I tak tu jest, tak jest poukładane tutaj. Techniczny. What is it? What is it?
Sorbent? Sorbent? Do you know sorbent?
A, sorbent, I know. I know what is sorbent.
Oh, okay.
Yeah. Sorbent, the same.
It's a full of sorbent.
Okej, zobaczcie, to jest sorbent. 20 kilos? No. 32. Zobaczcie, ile sorbentu mają. No ale to jest ekologiczny samochód. And there?
There's more of it.
More of sorbent?
Yeah.
Show me, show me. This is interesting for me. A. Kurde, zobaczcie to, kurczę. Czekajcie. Tu mają sorbentu. Tu mają sorbentu. Kurczę. Ile to jest? 32, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 320 kg sorbentu. Okay, we got ecological one and this one I think is for chemical. No?
It's extinguishing fire, electric fire.
Ah, electric fires.
So there are,
Oh. Special car for electric fires. Ah, I know, I know, I know.
yeah, CO2, carbon dioxide,
For Okay, z tym dwutlenek węgla. For example, for
580 kilos of carbon dioxide.
500.
580 kilos of carbon dioxide.
Here we have
580 kg w środku. For servers, computer stuff and another one, yeah? Yeah. Oh, this is also for this.
No, it's a hose for the carbon dioxide. Yeah.
Yeah, okej, zobaczcie, szybkie natarcie do dwutlenku węgla. O.
here We have some special fire extinguishers for light metals and for photovoltaic.
O, this is for what? Do fotowoltaiki mają, o kurczę, ciekawe, ciekawe. Do fotowoltaiki and what you talking about before?
About for magnesium and light metals.
Which one?
Then they're in the back, the big one.
Ah, this big one?
Yeah.
O.
Light metals like magnesium, lithium.
A, okej. Metale lekkie, metale lekkie tutaj jest do metali lekkich. Okej. Dobra, this is what?
It's like a special suit.
A, suit, okej.
You know them?
Yeah.
Reflect the heat from the fire.
I know, I know. Ciężkie żaro, tak zwane. Tu mają ciężkie, ciężkie żaro. Silver color.
Yeah.
Yeah, no. Dobra, idziemy dalej. Popatrzcie, jacy pomocni. Dobra, następny. O.
This car is as a super support vehicle for the crane and the heavy rescue.
A, equipment, special equipment, dobra.
There is yes.
To ten samochód tutaj, co mamy ten taki technik, to jest jakby wsparcie tutaj tego żurawia, tego crane'a. This is also Tatra? Tatra or what is it?
No, Renault.
Red, what?
Renault.
Renault? Okej. Okay. Już. Sygnały wchodzą, chłopaki się ubierają. Okej, brama. Okej. Dobra. Ale to ładnie wygląda. Ale mi się trafiło. Dwa wyjazdy w przeciągu, no nie wiem, ile to jest, 15 minut? Dobra. Jadą, jadą, jadą chłopaki. Okej. Helikopter? A, okej. Kurde, helikopter leci. Helikopter. Ale tu się dzieje. Ale tu się dzieje. Słychać ten helikopter. Dobra. Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje ebooki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo. To prawdziwy sztos. Zapraszam.